Zobaczcie, pociąg jedzie przez zoo, Kubusiu. Jaki super, co? Co to za wielkie robale, synek?
Osa pospolita.
Osa pospolita. A to z czerwoną pupką?
To jest fajne.
A to takie duże zielone?
To jest konik.
Konik polny, super.
A to było na tamtym dniu.
Słucham?
To było na tamtym dniu.
Na czym?
To było na tamtym dniu.
Nie wiem, synku.
Może ja mogę na to wejść.
Możesz, wskakuj.
Wtedy będzie
Co chcesz, Zuziu? Co, Zuziaczku, byś chciała? Nie dasz rady? To ja cię wsadzę.
Tu jest plac
Co jest?
zabaw.
No to pobawcie się.
Ale tu jest gdzieś plac zabaw. Taki z drewna zrobiony z robaków.
O, nie wiem, czy taki jest.
Ale proszę, pomóż.
No to skakujcie. Spróbuj się spiąć, Kuba. Wsadzę cię, Zuziu.
Ja też chcę. Nagrywamy.
No pokaż, Kubusiu.
Detali tą stronę.
Co, Zuziaczku?
Tato, widzisz? Mają tą stronę.
Nie wiem, Zuziu.
Patrz, robisz?
Super, i w drugą stronę.
Na pewno. Bardzo trudno mi wejść na tamten duży czar.
No dlatego trzeba ćwiczyć. Powolutku.
Bo ja nie wiadę sama.
Zaraz, Zuziu, zjedziemy razem. Och, Kuba, super. A zeskakuj i spróbuj wejść.
O nie. Tak, to na pewno nie zrobię.
Ja się sobie robiłam kuku.
Nie zrobisz sobie kuku. Zobacz Kuba jak skacze. Zobacz. On jest już starszy. I na dół Kuba. Zeskakuj, pokaż cwaniaku jak wejść.
O nie. Tego to jeszcze się nie uczyłem.
I próbujemy. Najwyżej cię tata wsadzi. Op.
Chowaj, chowaj.
A może spróbuj bez rozbiegu, synku. Spróbuj się wdrapać. Może tu między belkami. Tu z boczku, między belkami spróbuj. No próbuj.
Nie ma niczego do trzymania.
Już, dobrze, Zuziaczku, idę już, żebyś i ty poskakała.
Ja nie wiedziałem.
Hop, a zjeżdżasz jak na zjeżdżalni? Nie bój się. Chodź, Kubuś, pociągniesz trochę, żeby mamusia widziała. Nakręcimy dla mamusi, jak Kubuś ciągnie siostrzyczkę. Mhm. Fajnie, Zuziu. Idziemy do zwierzątek.
Tutaj jest koniec pracy. Tam jest plac zabaw, chodź.
Ale to, Kubuś, to tędy, tędy.
Zawracamy. Jest na tamten plac zabaw.
Uważaj, stój, synu, stój. Och, bo by wypadła Zuziaczek, wiesz? Chodź, ci pomogę.
Wyjadę.
Daj, wyjedziesz sam? Zdolny jesteś.
No i co? A co jest tutaj, tato?
No to nie wiem, idziemy zobaczyć. Prowadź, Kubusiu.
Mam to tak A czy one mogą tu zbiec na dół?
Nie, to jest tak specjalnie zrobione, żeby one nie wyszły, żebyście się nie musieli bać.
Chodź. Ja już tato. Niedługo będzie.
Jeszcze do jednych zwierzątek tu pójdziemy i już cię, Zuziu, ja wezmę dalej, dobrze? Tutaj tylko jeszcze chodźcie, obejrzymy te zwierzątka i ja już będę ciągnął Zuziaczka.
A nie mogę do tamtej fontanny.
To są alpaki.
A mogę do tamtej fontanny.
Pójdziemy do fontanny.
Mogę do tamtej fontanny przyprowadzić.
No to idziemy.
Tato, zobacz! Mała mama! Tam też jest małe coś. Fajnie tu wiecie. Wodę. Ja lubię tylko lwa. Tato mnie prowadzi tam. Popół rogi. O, tam jest jakieś zwierzątko. Czekajcie.
Na fontannę też, Zuziu, pójdziemy.
O Boże! Koza!
Koza?
Popatrz.
To nie jest koza, Niuniu.
Idziemy na fontannę. Trochę szybciej czy wolniej?
I co, idziemy na fontannę?
Właśnie idę. Pada.
To z fontanny leci z Kubusiu woda, nie pada. Proszę pieniążki. I co to za monetkę kupisz, synku? Co się No już nie będę tak szybko jechał. Nie tu, nie tu! A dobrze, tu, synku. Pokaż monetkę.
Są dwa małe niedźwiedzie.
No, pokaż.
Dwa małe niedźwiedzie.
Ale pokaż tak, żebym widział boczkiem. Super!
Są dwa małe niedźwiedzie.
Pokaż Zuziaczkowi.
Tutaj jest dwa małe, tutaj jest jeden mały niedźwiedź, tu drugi, a tu wielki.
Cieszysz się?
Tak. To chyba ultra mega rzadka.
Super.
Tato, daj mi małpkę.
Dam ci małpkę. I co, kochani, jedziemy do domku?
Ej, McDonald's.
Uuu, McDonald's po drodze. I do domku, tak? Dobra. Trzymajcie się.